Online do komputera. Chciałem zobaczyć, jak to w Polsce działa. I dopiero teraz się dowiedziałem, z przerażeniem, tam jest VAT 23%. Minister Rostowski z każdej książki, którą Państwo kupicie jako e-book, tak zwany, minister Rostowski utrzymuje kilkukrotnie, trzykrotnie więcej niż autor, co jest, jak napisała jedna z internautek na moim Facebooku, że to jest paranoja. Wobec tego, czy to jest paranoja, czy to jest po prostu wypadek przy fiskalnej pracy, to już zostawmy na boku. Ale dlaczego podaję taki przykład? Bo to jest takie wyrywanie z kontekstu, to jest takie rozdrabnianie się. Jedyna odpowiedź prawidłowa na pańskie pytanie to jest takie, że to musi być polityka kompleksowa. Ja przedstawiłem, jak byłem ostatni raz w rządzie, program naprawy finansów Rzeczypospolitej. I to był wielowątkowy, kompleksowy problem pewnych zmian w pewnych miejscach zmniejszenia roli państwa, a w innych powiększenia obszaru aktywności państwa. Bo generalnie ekonomicznie skąd państwo powinno się wycofywać? To nie jest, jak rozumiem, telewizja państwowa.
Nie.
A komuś to szkodzi? Proszę bardzo, jeśli może być publicznie oglądalna, lubiana przez telewizów telewizja prywatna, trzeba stworzyć taką przestrzeń, ale to nie oznacza, że trzeba zlikwidować, zrujnować TVP. Proszę bardzo, trzeba konkurować. A byli na spotkaniu ze mną studenci ze szkoły, z uczelni wyższej miejscowej, która jest państwowa, ale niektórzy myślą już o studiach magisterskich po zakończeniu tejże uczelni obok, czy to w Bydgoszczy, czy to w Toruniu, także w uczelniach prywatnych. Ale to, że one wyrosły, że one powstały, nie dokonało się na ruinach uczelni państwowych. Jedno istnieje obok drugiego, pomaga sobie nawzajem, konkuruje. Niektóre z tych szkół są bardzo kiepskie, powiedzmy sobie, być może niektóre w ogóle nie powinny powstać, mówię o tych prywatnych, ale generalnie sam kierunek jest właściwy. Koniec końców trzeba, aby był program kompleksowy i w tej chwili takiego programu kompleksowego, jeśli chodzi o naprawę finansów Rzeczypospolitej, niestety brakuje. Dlaczego? Czy nie stać zaplecza badawczego, doradczego, eksperckiego, urzędniczego, w tym pozytywnym znaczeniu rządu, żeby taki program wypracować? Stać. Ja znam wielu z tych ludzi, to są wybitni fachowcy.
Mhm.
Wielu z nich jest autentycznie oddanych publicznej sprawie naszej ojczyzny, ale polityka to uniemożliwia.
Panie profesorze, ale mówi pan, że zna pan sam wybitnych ludzi, którzy jednak są przy tym zapleczu politycznym.
Tak.
Za mało mają siły przebicia, tak? Za bardzo ta polityka weszła w naukę, w tym momencie w naukę, tak? Bo ekonomia to nauka i teraz kierując się tym, co pan mówi, zachowując zdrowy rozsądek, reagując z wyprzedzeniem na pewne rzeczy. To, co polityka przyćmiła naukę i tak naprawdę ci fachowcy nie mają tej siły przebicia, nikt ich nie słucha?
Wie pan, może nie to, że nikt ich nie słucha, natomiast politycy, którzy podejmują decyzje, a oni może akurat nie zawsze do najbardziej światłych należą, myślą inaczej. Oni myślą w kategoriach skuteczności i to przede wszystkim skuteczności, która na krótkiej fali jest mierzona wygrywaniem wyborów. Nie można prowadzić polityki, która jest dobra dla polskiej przedsiębiorczości, samorządności, dla ludu pracującego i niepracującego, miast i wsi, mówiąc po staremu, i wygrać tak na pewno wybory, a przynajmniej zająć taką pozycję, żeby w sposób niekwestionowany móc potem współrządzić, bo my na pewno będziemy mieli również w przyszłości rządy koalicyjne, co nie ułatwia pracy, a czasami wręcz uniemożliwia dochodzenie do tego, co jest sensowne z punktu widzenia obiektywnie ekonomicznego, efektywności, pragmatyzmu, postępu, dlatego że w koalicji trzeba pozyskać większość.
Wyborczej, no tak.
Wie pan, redaktorze, ja byłem w tej polityce parę razy. Jak szedłem pierwszy raz do polityki, to też byłem naiwny facet. Ja myślałem, aha, jako bezpartyjnego fachowca angażują mnie, znając moje poglądy, no więc aha, to niech Kołodko robi, jak uważa, że wie, w rzeczywistości my to podzielamy pogląd, że on wie, to niech robi teraz, żeby prawda, gospodarka się rozwijała i tak dalej. Myślałem, że 95% to ja będę wykorzystał swoją wiedzę ekonomiczną, swój profesjonalizm, na 5% to się tam będę politycznie szarpał, bo trzeba będzie czasami z kimś podyskutować czy wręcz pokłócić. Dokładnie odwrotnie, panie redaktorze. 95% to jest szarpanina, to jest przepychanie rozwiązania typu 2 razy 2 jest 4. Bo różni mają różne poglądy, bo każdy chce występować w telewizji, bo wszyscy są najważniejsi, wszyscy są najmądrzejsi.
Polityka i wybory w perspektywie.
A potem znowu są jakieś wybory, wobec tego w wyborach to jest raczej tak, że trzeba zwiększać wydatki, zmniejszać podatki, a sytuacje czasami mogą być odwrotnie. Akurat byłem w sytuacji szczęśliwej, bo jeśli ktoś tak naprawdę zmniejszał podatki, albo z czyjejś inspiracji to robiono, bo ostateczne decyzje podejmuje przecież parlament, to to byłem ja. Przecież jak zostałem pierwszy raz wicepremierem i ministrem finansów, to podatki dla przedsiębiorców, także tu we Włocławku, wynosiły 40%. A jak odchodziłem ostatni raz, to obniżyłem je, czy spadły na mój wniosek do 19%. Ktoś powie, chwileczkę, po drodze jeszcze był czteroletni epizod rządów pana premiera Buzka. Był. I wtedy te podatki zdecydowano o ich obniżeniu z 32 do 28%. A więc dzisiaj przedsiębiorcy płacą podatek 19%, a płacili 40%, 21 punktów w dół, z czego 17 to było z mojej inspiracji w czasach rządów lewicowo-centrowych, a tylko 4 w czasach prawicowo-centrowych.
Często nazywanych także rządami postsolidarnościowymi, o czym warto wiedzieć i pamiętać, bo raczej media starają się ludziom wmówić, że było to coś innego.
Mhm.
Otóż podatki można i należy obniżać, jeśli już o tym mowa, ale wtedy, kiedy to nie wymusza ślepej, czasami głupiej, czasami szkodliwej dla przedsiębiorczości, dla spójności społecznej polityki cięcia wydatków. Jak ja obniżałem podatki, to wpierw jednak strategią dla Polski doprowadziłem do takiego rozkręcenia koniunktury w polskiej gospodarce, że przy niższych stawkach podatkowych i dla ludności, i dla przedsiębiorstw po wyeliminowaniu podatku giełdowego, podatku importowego, dochody do budżetu były większe, bo baza podatkowa się poszerzyła na bazie dobrej koniunktury gospodarczej.
Większy.
A co się stało potem, jak rządy panów Marcinkiewicza i Kaczyńskiego i pani minister Gilowska obniżyła składki ubezpieczeniowe zdrowotne i wyeliminowano trzeci próg podatkowy? Zresztą zrobiono to nie po to, żeby rozkwitała przedsiębiorczość, nie mieliście do tego Państwo żadnych wątpliwości. Zrobiono to po to, zrobiono to na złość Platformie Obywatelskiej w ramach tej bitwy w rodzinie popisowskiej, dlatego że to był ruch bardzo neoliberalny, on bardziej by odpowiadał Platformie Obywatelskiej, ale w ten sposób pozbawiono rządu pana premiera Tuska możliwości obniżania podatków, a rzeczywistość teraz zmusza rząd pana premiera Tuska do podwyższania podatków, co jest kompromitacją tej formacji politycznej, bo obiecywała wszystkim wielkie obniżanie podatków, łącznie z głupstwem w postaci podatku liniowego, który od początku do końca był pomysłem błędnym i szkodliwym.
Platformie niż PiS-owi. Tak, tak. Obniżenie.
Wobec tego podatki należy obniżać wtedy, kiedy to naprawdę sprzyja rozwojowi prywatnej przedsiębiorczości, ale także pogłębianiu czy wzmacnianiu spójności społecznej. Na tym polega światła polityka i to są lekcje z przeszłości, nie tylko Polski, ale również krajów sukcesów, takich jak państwa skandynawskie, czy krajów niepowodzeń. Tutaj ich niestety można byłoby wymienić lepiej. Wobec tego, jeśli jestem zapraszany do Włocławka, żeby odpowiedzieć na pytanie o rolę państwa w gospodarce, w warunkach kryzysu, w warunkach przezwyciężania kryzysu, to ja na to patrzę trochę szerzej i dalej, bo Polska jest w kryzysie. W Polsce nie było recesji, czyli nie było spadku poziomu produkcji, ale są co najmniej trzy istotne przejawy kryzysu i to poważnego. Pierwszy, byłem u przedsiębiorców, a więc spójrzmy z ich punktu widzenia. To jest kryzys, który polega na tym, że jest duży stopień niewykorzystania istniejących mocy wytwórczych.
Mhm.
Są maszyny, urządzenia, surowce, energia, ludzie chętni do pracy, umiejętności zarządzania tym procesem, jest nawet finansowanie, znalazłoby się, ale nie ma zbytu, nie ma możliwości sprzedaży ani w kraju, ani za granicą.
No tak.
I tak na dobrą sprawę polityka niewiele robi, a czasami nic, żeby ten popyt w sposób bezinflacyjny pobudzać. To po co rozwijać produkcję, po co inwestować, skoro nie można sprzedać tego, co można wytworzyć przy istniejących mocach wytwórczych? I Żeby była jasność, stopień niewykorzystania tych mocy wytwórczych gdzieś tak przynajmniej do połowy zeszłego roku on rósł. I on teraz też jeszcze chyba nie spada, a jeśli tak, to bardzo, bardzo umiarkowanie. No dobrze, ktoś powie już, niech się pan tak profesor nie martwi o tych przedsiębiorców, oni się sami o siebie martwią. No, powiedzmy sobie, ja się bardzo martwię także o tych, których tych przedsiębiorcy zatrudniają albo i nie, czyli o pracowników, o nas, o wszystkich ludzi. To trzeba spojrzeć na to z punktu widzenia bezrobocia. Przecież w Polsce jest jedna z najwyższych stóp bezrobocia w Unii Europejskiej. To bezrobocie oscyluje wokół 13% i pomimo tego, że nie było recesji, tylko głębokie załamanie z ponad 7% do poniżej 1, zera z przecinkiem w pierwszym kwartale 2009, a potem zaczął się pewien umiarkowany wzrost gospodarczy, to wpierw zatrudnienie spadło, bezrobocie wzrosło i teraz to bezrobocie mało spada. To jest to cechą nie tylko Polski, bo w niektórych innych krajach też to obserwujemy, co nazywamy bezzatrudnieniowym typem wzrostu gospodarczego, ale to się nadaje już na następną audycję, pewnie nie jedną.
No szerzej, panie profesorze.
Duże bezrobocie strukturalne, sama koniunktura poprawiająca się nieco tego problemu nie rozwiąże. To jest bardzo niebezpieczny problem, dlatego że już wyjechało sporo, ponad 1,5 miliona Polaków po wejściu naszym do Unii Europejskiej, a teraz 1 maja otwiera się zupełnie rynek niemiecki i austriacki po upływie tak zwanego okresu siedmioletniej derogacji i znowu wyjedzie trochę ludzi, także z Włocławka, także z Kujaw, z Pomorza.
No, odczuwamy to na co dzień, panie profesorze.
No właśnie, więc to widać w skali mikroekonomicznej, natomiast w skali makroekonomicznej mężowie stanu, stratedzy, politycy gospodarczy, społeczni, oni muszą troszczyć się o materię narodową, o tkankę społeczną, o kapitał społeczny. No nie może być tak, że będzie trwał proces eksodusu z powodów ekonomicznych, choć powiadam i o tym też piszę, w wędrującym świecie. Pierwsze prawo człowieka to nie jest prawo do głosowania na tę czy inną partię, to jest prawo do wędrowania, prawo do poruszania się. I trzeci przejaw tego kryzysu to jest to, o czym już mówiliśmy. To jest strukturalny kryzys finansów publicznych. A kryzys strukturalny, proszę Państwa, od koniunkturalnego różni się tym, że nawet jak się poprawi koniunktura gospodarcza, nawet jakby tempo wzrostu wynosiło 5-6%, a na to się pod tymi rządami nie zanosi, bo wynosi 2 do 4, to nie zniknie ten problem.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Gościem programu był profesor Grzegorz Kołodko.
To ja dziękuję serdecznie, ale wiem, że na pewno nie odpowiedziałem panu redaktorowi, bo to nie sposób na wszystkie pytania. Państwo macie na pewno wiele, ale w różny sposób można dzisiaj rozmawiać. Wobec tego zapraszam na nieustannie aktywny blog, klub dyskusyjny wędrującyświat.pl, a tych z Państwa, którzy już jesteście na Facebooku, facebook.com/Kolodko i tam odpowiem na te pytania, które Państwo mieliście wcześniej, a także na te, które ta nasza rozmowa z redaktorem, za którą tę rozmowę bardzo dziękuję, dzisiaj Państwu mogła podsunąć.
Dziękuję bardzo.